Cześć Wam wszystkim, z tej strony Veni. Zaczynamy od informacji dla osób nowo dołączających i osób, które nie widziały jeszcze odcinka zerowego, tego prologu serii i odcinka pierwszego. Moi drodzy, te informacje, które tam zawarłem, będą Wam towarzyszyły przy całej FIFA 16, dlatego to jest bardzo ważne, abyście zobaczyli te odcinki, żebyście wiedzieli, z czym to wszystko się je, bo bez tego się zagubicie, nie połapiecie i nie będzie milionowych składów na wasze konta, a tego byśmy nie chcieli. Druga informacja, moi drodzy, pod ostatnim filmikiem było 1500 łapek. To dało mi taki oddech, żebym mógł stworzyć ten odcinek, dlatego 1500 łapek jest, filmik się pojawia. Teraz podnosimy poprzeczkę, 1750 lajków i będzie następny odcinek. No, moi drodzy, dacie radę. A teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do handlowania. Zawodnicy, którzy wychodzą w paczkach, na przykład na pozycji prawy pomocnik, no będzie ich więcej na rynku, aniżeli zawodników z pozycją prawy skrzydłowy i my będziemy to wykorzystywać. Pokażę Wam wszystko na przykładzie Quaresmy. Zaczynam od tego, że sprawdzę, ile kosztuje najtańszy zawodnik Quaresma na pozycji prawy pomocnik, czyli ta karta, która wychodzi w paczkach. No i widzę, kosztuje 2600. Teraz sprawdzam, ile kosztuje najtańsza karta na prawym skrzydle. Sprawdziłem sobie wcześniej, karta zmiany pozycji, prawy pomocnik na prawe skrzydło kosztuje 1700 końców, więc jest bardzo droga w tym momencie. Ale widzę, że prawe skrzydło, najtańsza w tym momencie i wyszła tylko jedna karta, kosztuje 4000. Jak za chwilkę przed sobą zobaczycie, znalazłem też na rynku Quaresmę na pozycji prawy napastnik. Dlaczego ja Wam to mówię? Bo karta zmiany pozycji z prawego napastnika na prawego skrzydłowego kosztuje 200 końców, więc ja automatycznie stworzę sobie Quaresmę na pozycji prawy skrzydłowy za 3200, bo 3000 Quaresma na pozycji prawy napastnik, 200 końców zmiana pozycji z prawy napastnik na prawy skrzydłowy. No i mam w ten sposób na PS za 3200. Kupiłem także tą kartę Quaresmy z pozycją prawy skrzydłowy. Dlaczego? Jak teraz zobaczycie, najtańszy w tym momencie zawodnik Quaresma na pozycji prawy skrzydłowy to będzie 5900 końców, czyli moi drodzy, kupiłem najtańszego za 4000 na rynku, następny najtańszy jest 5900, czyli jak wystawię troszkę niżej, czyli podetnę, mam wysokie prawdopodobieństwo sprzedania tej karty. Podsumowując, stworzyłem Quaresmę za 3200, sprzedałem za około 5500 tysiąca końców. Pamiętajcie, że ci zawodnicy, których będziecie mieć na innej pozycji niż w paczkach, będą się raz na czas sprzedawać. Musicie po prostu wystawiać co godzinę, wcześniej czy później oni zejdą. Quaresma to nie jest jedyny przykład zawodnika, z którym można tak robić. Najważniejsze jest to, żebyście mieli tych zawodników na różnych pozycjach. Najlepiej pozycji prawy napastnik, prawy skrzydłowy, prawy pomocnik. Warto dodać kartę stylu egzekutor, bo im zawsze to karta stylu egzekutor pasuje, bo to jest do podania, do strzału, a zazwyczaj skrzydłowi są dosyć szybcy, no ale też wybiera się takich, którzy są szybcy. I teraz no, można upiększyć kartę. Moi drodzy, jeżeli będziecie tych kart mieli sporo, będziecie wystawiali co godzinę, To na pewno jakaś raz na czas Wam się sprzeda. No i w ten sposób naprawdę można dojść do dużych ilości coinsów. A na czym aktualnie zarabiam? Cały czas popularni są bramkarze z ligi BPL, Mignolet, Pantilimon, Howard, Begovic. Ja już o tym mówiłem w odcinku zerowym i pierwszym serii od zera do milionera, dlatego to jest takie ważne, żeby oglądać wszystkie. Kouyaté, środkowy pomocnik, środkowy pomocnik defensywny z kartą cień, kartą mocarz, Varane z kartą kotwica, kartą cień. Kondycje drużynowe można sprzedawać za 1300-1400. Menedżerzy z Brazylii, o których mówiłem w poprzednich odcinkach serii od zera do milionera z różnymi ligami, angielską, hiszpańską, francuską, niemiecką. Bibany z kartą egzekutor, Ogbonna z kartą kotwica, z kartą cień. Kontrakty skupowane do 250-300 końców sprzedawane za 400-450 końców. Zarate z kartą myśliwy, David Luiz z kartą kotwica, kartą cień, Howard z kartą rękawica, Mourinho skupowany do 800 końców sprzedawane za 1500, Rondon z kartą myśliwy, z kartą jastrząb, Begovic z kartą rękawica, Chidus z Galatasaray Istanbul z kartą kotwica, z kartą cień, Abubakar z kartą myśliwy, z kartą jastrząb. Moi drodzy, bardzo ważne jest to, żebyście wystawiali karty co godzinę. Możecie przecież na swoim PC, na swoim tablecie, możecie na smartfonie za pomocą aplikacji Web App Companion. To nie jest niemożliwe, a to zwiększa prawdopodobieństwo na sprzedaż waszych zawodników. Pamiętajcie, żeby się nie bać także eksperymentować, wystawiać 1000, 1500, 2000 drożej, żeby znaleźć te półki cenowe, które się tak naprawdę codziennie zmieniają, po których ci zawodnicy schodzą. I nie bójcie się, myśląc, że o kurczę, nikt nie kupi takiego drogiego. Próbujcie, zobaczycie, że to się udaje. A teraz tak po cichu przypomnę wam, że prawdziwy Janusz lajkuje. To na pewno przyspieszy produkcję następnego odcinka, a ja to robię dla was. Pamiętajcie, że ja to robię dla was i to jest w waszym interesie, żeby mnie motywować. Teraz się z wami żegnam. Bardzo serdecznie was pozdrawiam. Dla nowych polecam inne odcinki na moim kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!